Cześć, witajcie serdecznie. Pora zaczynać, pora podsumować sobie piątek na Węgrzech, pora podsumować piątek i występ Roberta Kubicy na torze Hungaroring w pierwszym treningu przed Grand Prix Węgier. No, po pierwsze, bardzo wymagające warunki, po drugie, powrót do bolidu, może nie po tak długiej przerwie jak poprzednie, no ale mimo wszystko jest to o, <laughs> dość mała częstotliwość tych jazd Roberta Kubicy w porównaniu na przykład z kierowcami podstawowymi, ale liczyło się przede wszystkim wykonanie swojego zadania, a tym zadaniem było dostarczenie jak najwięcej danych zespołowi, danych nie o tym, co, czym jeżdżą obecnie kierowcy, tylko danych na przyszłość. Wiemy, że zespoły już tam gdzieś po cichu to coś testują na kolejny sezon, na sezon, który ma być przełomowy, dlatego coraz więcej osób, witajcie serdecznie, coraz więcej osób, coraz więcej e, części zespołów czy pod, e, zaangażowanych jest po prostu na sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Robert mówił o tym, że dzisiaj znowu eksperymentowali, że taki mają program w te piątkowe treningi już od początku tego sezonu. Swoją drogą trochę inaczej to się rozgrywa niż na przykład w Williamsie, kiedy jeździli kierowcy rezerwowi. Pamiętamy, czy to Robert Kubica, czy później Nicolas Latifi, no to jednak dawano im trochę większą swobodę. Tutaj raczej tej swobody nie ma, chodzi o wykręcanie kółek. Jeżeli ktoś oglądał dzisiaj onboard Roberta Kubicy na F jeden T V Pro, no to widział, że tam raczej ciśnięcia jakiegoś nie było. Zresztą trudno było w ogóle w tym sezonie zobaczyć jakieś takie bardzo mocne kółka Roberta Kubicy, w sensie takim, że gdzieś by ryzykował. No, no niestety. <laughs> Wiemy, że wiemy, ja też bym chciał zobaczyć go gdzieś jadącego na limicie, ale chyba nie o to chodzi w tym sezonie. I zresztą Robert Kubica powiedział w rozmowie z Eleven Sports po zakończeniu tej sesji, że to były rzeczy do testowania dla zespołu i on musi myśleć, wsiadając do bolidu w piątek, o zespole i o innych kierowcach, o kierowcach podstawowych, a nie o sobie. E, tu wymienił, że bolid był ustawiony pod Kimiego Raikkonena, że no, trzeba po prostu uważać na te części, żeby jakiegoś psikusa nie wywinąć, tak jak na przykład Yuki Tsunoda, który sobie sam strzelił troszkę samobuja, wypadając w pierwszym treningu i potem stracił praktycznie całą sesję. Robert był w miarę zadowolony z tego, jak przebiegła ta sesja, z tego, co się udało osiągnąć, że udało się zrealizować program. Oczywiście mówił, że no, feeling nie jest zazwyczaj taki idealny, gdy się wraca po jakimś czasie do kokpitu, natomiast nie było też jakichś większych problemów. Myślę, że możemy sobie teraz prześledzić tak na krótko ten trening, bo było ciekawych kilka kwestii, które możemy zauważyć. Robert wyjechał jako pierwszy, od razu na twardych oponach. Przez jakiś czas mi przynajmniej nie działał live timing, więc nie było wiadomo, na jakich to były twarde opony. I na tych twardych oponach dość regularnie poprawiał czasy, ale było, była to jednak dość spora strata, około pół sekundy do Antonio Giovinazziego. Robert zasugerował swojemu inżynierowi, że mogliby zrobić podwójne okrążenia schładzające, te tak zwane cooldown lapy, a w Alfie tego tak nie nazywają, Natomiast w Williamsie jeszcze to zostało Robertowi właśnie takie dwa okrążenia, czyli szybkie, dwa wolne i potem znowu szybkie okrążenie. Robert to zasugerował, inżynier oczywiście się zgodził, nie miał problemu. Była też taka zabawna dość konwersacja, kiedy inżynier bardzo często, przepraszam Was, e, Inżynier bardzo często mówił, no, mówi Kimiemu, mówi też Robertowi, gdzie jest na torze, gdzie się znajduje i ile jeszcze kierowców jest za nim, ilu ciśnie, ilu jest na okrążeniach takich zwalniających, właśnie na tych cooldown lapach i tak dalej. No i w pewnym momencie inżynier informował, że no i masz Leclerca za sobą i tak dalej. Natomiast po chwili mówi, no nie, jednak Leclerc nie jedzie, nie wiem, co on robi tak naprawdę. No i wtedy Robert mu wyjaśnia, że no Leclerc właśnie robi te dwa okrążenia schładzające, czyli wyrównujące temperatury opon, hamulców i tak dalej, wszystkich podzespołów, żeby potem można było cisnąć szybciej. Także to był taki jeden z elementów fajniejszych dzisiaj, jeżeli chodzi o rozmowę i wymianę zdań między inżynierem. Była też ciekawa kwestia, gdy tylko Robert zasugerował właśnie to podwójne okrążenie schładzające, zaczął właśnie tak robić. To było na pierwszym jego wyjeździe na oponach pośrednich. Robert po kilku okrążeniach, dość solidnej porcji okrążeń na oponach twardych, wyjechał potem na oponach pośrednich. No i na tych oponach pośrednich najpierw zrobił czas, który okazał się potem jego najlepszym, czyli jeden dwadzieścia sześć, a potem zasugerował te dwa okrążenia schładzające i zaczął szybkie okrążenie. I już po pierwszym sektorze tego szybkiego okrążenia odpuścił. Ja oglądałem ten onboard i powiem szczerze, nie widziałem, dlaczego dokładnie odpuścił. Miał, miał oczywiście tłok przed sobą i to w takiej niewdzięcznej partii, no i może dlatego powiedział, ok, zjeżdżam do boksów, bo wiedział, że i tak tam straci czas, więc nie ma sensu zaczynać tych opon. Być może chciał po prostu też jakichś zmian ustawień, coś mu tam nie przeszkadzało, jeżeli chodzi o samochód, coś na szybko trzeba było poprawić. No i powiedział po prostu pit, no i e, inżynier potwierdził i potem Robert e, wyjechał jeszcze raz na jeden stint na oponie pośredniej, ale już na tym stincie nie poprawił czasu, nawet w mini sektorach się nie poprawiał, były to czasy dalekie od tego pierwszego wyjazdu. No wiemy, że też temperatura wzrastała i te opony, co zwraca, na co zwracali też uwagę inni kierowcy, dość mocno dawało, dawała im ta temperatura w kość i jak to określił nawet Lewis Hamilton, były zarzynane przez te warunki, przez tor na Węgrzech, tor, który nie daje odpoczynku ani oponom, ani kierowcy, no a szczególnie w takich warunkach, gdy dzisiaj dochodziła temperatura do sześćdziesięciu stopni Celsjusza, jeżeli chodzi o temperaturę nawierzchni, no to jest naprawdę bardzo wymagające dla opon, co też może nam świadczyć, czy zwiastować dobry wyścig, chociaż tutaj pojawiają się już rozważania pogodowe, o których za chwilkę. Robert ostatecznie ukończył tę sesję na miejscu osiemnastym, był szybszy od Antonio Giovinazziego. No i tu możemy narzekać, że Robert no, nie pocisnął i czy nie mógł pocisnąć tak, jakby chciał, bo było testowanie, było eksperymentowanie, natomiast mogło być gorzej, ponieważ Antonio Giovinazzi przejechał tylko pięć okrążeń w tym pierwszym treningu, był jakiś problem techniczny, jeszcze nie wiemy dlaczego. Patrzę, czy Alfa wysłała już jakieś, jakąś informację prasową po tym dzisiejszym dniu, ale jeszcze, jeszcze nic nie ma. Także Zobaczymy, co, czym wytłumaczą to, że Antonio Giovinazzi przejechał tylko pięć okrążeń, no ale dla, to był dość mocny cios dla zespołu, szczególnie że w drugim treningu Kimi Raikkonen też jakiejś zawrotnej liczby okrążeń nie wykręcił, bo dwadzieścia jeden i generalnie Alfa kończy ten dzień z drugim najmniejszym przebiegiem, jeżeli chodzi o okrążenia. Tylko Alfa Tauri, gdzie oczywiście Yuki Tsunoda się rozbił, no, zrobiło tych okrążeń mniej. Nie była to dobra sesja, w drugim treningu też nie było jakoś rewelacyjnie dla Alfy, bo było czternaste miejsce Kimiego Raikkonena i dziewiętnaste Antonio Giovinazziego. Tak jak mówiłem już w pierwszym treningu Robert Kubica osiemnasty, a Antonio Giovinazzi dwudziesty, no ale nie ma co tutaj porównywać ich czasów. Myślę, że Robert dość szybko i dość, dość wyraźnie się poprawił na początku, dość szybko wszedł na niezłe czasy, no ale to było za mało, no nawet żeby przeskoczyć choćby Mika Schumachera, więc to na pewno nie jest odzwierciedlenie tempa Alfy w ten weekend, chociaż wydaje się, że niestety nie jest ono jakoś znacząco lepsze, być może tylko nieznacznie i na przykład dzisiaj w trakcie całego dnia Williams wyglądał znacznie mocniej niż Alfa Romeo i myślę, że jutro w kwalifikacjach może być trudno zarówno Giovinazziemu, jak i Kimiemu Raikkonenowi przeskoczyć, no George'a Russella zwłaszcza, ale być może też gdzieś tam Nicolas Latifi powalczy z nimi, a to by nie było naprawdę coś pozytywnego, bo wiemy, że sobota na Węgrzech jest jednym z najważniejszych dni, o ile nie najważniejszym w trakcie weekendu wyścigowego i kwalifikacje mogą zdeterminować cały wyścig, bo wyprzedzać na tym torze jest naprawdę niesamowicie trudno. Co do wspomnianej wcześniej pogody, zapowiada nam się ciekawy weekend, bo zespoły dostały dzisiaj po pierwszych dwóch treningach dodatkowy zestaw opon przejściowych, czyli F I A, Formuła jeden spodziewają się, że może jutro popadać. Te opady nie mają być jakieś przewidywalne, to znaczy po prostu mają być burze w trakcie dnia, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. Większe póki co ryzyko tych burz, czy większa szansa, jakbyśmy powiedzieli, na te burze i na opady w niedzielę, natomiast już zespoły teraz dostały przejściowe opony, gdyby coś się zadziało, no to taką podjęto decyzję, że będą mogły użyć jednego kompletu więcej. No to też ma zachęcić ewentualnie zespoły do wyjeżdżania, gdyby trzeci trening był mokry, no to nikt by nie chciał tracić opon przed kwalifikacjami, które też nie wiadomo jakie będą. Ale właśnie ze względu na tę pogodę to mogą być jutro ciekawe sesje, zarówno trzeci trening, jak i kwalifikacje, no a potem rzeczywiście wyścig też może nam przynieść sporo emocji. Jeżeli mówimy już o tym, co się działo na czele stawki, no bo Alfa niestety do tego czoła stawki nie należy, warto zwrócić uwagę, że jednak Mercedes chyba wydaje się solidniejszy, pewniejszy, z takim większym przekonaniem przystąpili do tego weekendu wyścigowego, mieli mniej problemów, mniej czasu spędzili też w garażach, byli też troszkę bardziej zadowoleni, chociaż nie do, do końca. Lewis Hamilton mówił, że te, ta nawierzchnia i ta temperatura bardzo zżerają opony, że trudno jest uzyskać właściwy balans, bo on się bardzo szybko zmienia i ustawienia nie będą łatwe, przede wszystkim na wyścig, bo na kwalifikacje to dość jest prostolinijnie, po prostu chodzi o jedno szybkie okrążenie. Natomiast w Red Bullu mówili, że no mają duże problemy z balansem, że obaj kierowcy na to narzekają, zjeżdżali do boksów, siedzieli dość długo w nich i chcieli coś poprawić, coś znaleźć, co by mogło pomóc Maxowi Verstappenowi i Sergio Perezowi, ale ostatecznie się nie udało. I o ile mamy przewagę Mercedesa, konkretnie Lewisa Hamiltona w drugim treningu, Valtteriego Bottasa, przepraszam, w drugim treningu trzy dziesiąte sekundy. Lewis Hamilton zresztą niedaleko za nim, bo dwadzieścia siedem tysięcznych tylko nad Maxem Verstappenem i, i to jest tempo kwalifikacyjne. O tyle w tempie wyścigowym na tych dłuższych przejazdach Mercedes miał przewagę nawet sięgającą ponad pół sekundy, no co jest też bardzo złe, bo jeżeli uda im się sięgnąć w kwalifikacjach dobry czas, to potem zapowiada nam się po prostu nudny wyścig, a chcemy walki koło w koło. Ja wiem, że już macie niektórzy dosyć tego tematu Verstappena i Hamiltona i tego ich zderzenia z Grand Prix Wielkiej Brytanii. Mi to akurat nie przeszkadza, ja akurat lubię takie, powiedzmy, że wojenki medialne, takie dodatkowe smaczki Formuły jeden, które potem przekładają się siłą rzeczy na to, co się dzieje na torze, bo jeżeli tak się nabuzują obaj panowie, no to potem żaden z nich nie odpuści w wyścigu i możemy mieć kolejne ciekawe, no nie, nie, może nie tyle zderzenia, bo ich też nie chcemy, ale po prostu walkę koło w koło, a nie odpuszczanie, tak jak mieliśmy w wielu przypadkach przed Grand Prix Wielkiej Brytanii. Więc Mercedes wydaje się znacznie pewniejszy, znacznie szybszy, ale wydaje mi się, no tutaj Red Bull może jeszcze coś znaleźć, na pewno są w stanie w, z ustawień wykrzesać coś, jeżeli nie u Sergio Pereza, to, to na pewno u Maxa Verstappena i wydaje mi się, że jutro będą dość ciekawe kwalifikacje, które będą na styk. Raczej przed tym weekendem wyścigowym mówiło się, że to Red Bull jest faworytem, takie były zresztą kursy bukmacherskie, tak wielu ekspertów się wypowiadało, że Red Bull, biorąc pod uwagę te poprzednie tory o podobnej charakterystyce, będzie miał przewagę na, na Hungaroringu, no ale teraz wygląda na to, że są tak prawie na równi. Czy może nawet Mercedes jest troszkę z przodu i jeżeli Max Verstappen wykrzesza, wykrzesze coś z siebie, tak jak zazwyczaj, no to mogą być kwalifikacje na tysięczne części sekundy między właśnie Maxem Verstappenem a Lewisem Hamiltonem i na to czekamy, bo myślę, że ciekawy weekend wyścigowy to jest to, czego potrzebujemy przed długą przerwą wakacyjną w Formule jeden. Cztery tygodnie aż będą, nawet zastanawiam się, czy władze Formuły jeden nie strzelały, nie strzeliły sobie trochę w stopę, biorąc pod uwagę no, te wszystkie przełożenia kolejnych rund, czy ewentualność przełożeń wielu Grand Prix, bo mają mniejszą elastyczność, jeżeli chodzi o terminy. Wchodzą kwarantanny z różnych krajów i tak dalej, więc ta może krótsza przerwa wakacyjna byłaby bardziej odpowiednia, no ale wtedy mielibyśmy konflikt, konflikt z Le Mans, a tego no, w tym roku wyjątkowo bardzo nie chcemy. Na miejscach kolejnych dość ciekawie się to kształtuje, bo Alpine jest na miejscu czwartym i miejscu siódmym. To jeżeli chodzi o drugi trening, który był no, troszkę bardziej reprezentatywny, bo odbywał się w godzinie zarówno treningu, jak i kwalifik- zarówno wyścigu, jak i kwalifikacji. No, jutro ma być oczywiście troszkę chłodniej, więc te warunki będą łagodniejsze dla zespołów, szczególnie w wyścigu. Natomiast wygląda na to, że Fernando Alonso i Esteban Ocon, a zwłaszcza Esteban Ocon, są w gazie. Pamiętamy te treningi na przykład w, na Portimao czy w Barcelonie, kiedy oni byli naprawdę mocni właśnie w piątek i potem to się w miarę przekładało na to, co się działo w wyścigu. Tym razem może być podobnie. Wiemy, że taka charakterystyka toru jak na Węgrzech może im pasować. I, i Tutaj też jest ciekawa kwestia, no bo wiemy, że Esteban Ocon ma zmienione nadwozie, że coś narzekał na ten samochód, nie wiadomo na co, ale, ale chciał zmian, po prostu wymusił na między innymi Marcinie Budkowskim zmianę tego swojego nadwozia. No i Marcin Budkowski powiedział, że nie, nie wykryli tam żadnych uszkodzeń, jedyne jakieś mikro, mi, mikro pęknięcia, jeżeli chodzi, czy mikro, mikro zmiany, jeżeli chodzi o zawieszenie. Natomiast no, poszli za tym tropem Estebana Ocona, wymienili mu całe nadwozie, no i póki co jest naprawdę nieźle, bo dzisiaj czwarty czas w drugim treningu to jest wynik, który może dawać szansę na no przynajmniej dwa bolidy w Q trzy, a potem na walkę być może o coś więcej. Ale już kilka razy tak było, że Francuzi byli mocni w piątek, a potem w sobotę no różnie z tym bywało. Czasem się to potwierdzało, jak w Portimao i Barcelonie, potem nie. Jutro po prostu się przekonamy. Póki co na swoim poziomie te treningi, zauważcie, McLaren jest takim zespołem, który zawsze ma te piątkowe treningi słabsze, jeżeli chodzi o czasy okrążeń, czyli na te przejazdy kwalifikacyjne. Oni cały czas mówią, że są gorsi, jeżeli chodzi o przejazdy kwalifikacyjne niż przejazdy wyścigowe. No i te piątkowe treningi zazwyczaj właśnie kończą w okolicach środka stawki, czy może nawet drugiej dziesiątki. Tak było dzisiaj. Lando Norris dziewiąty, a Daniel Ricciardo trzynasty. Jeszcze między nimi się zmieściły dwa Ferrari, które też nie za, nie za dobrze zaczęły weekend. Ferrari powinno być mocne na takim torze jak Hungaroring, biorąc pod uwagę to, co się działo na przykład w Grand Prix Monaco. Tam też były takie dość niskie prędkości, dość, dość ciasny tor. Niektórzy mówią, że no właśnie to, co jest na, w Monako, potem przekłada się na przykład na Węgry, bo mamy dość dużo wolnych zakrętów na Węgrzech. Natomiast tu póki co tego nie widać i zobaczymy, jak to wyjdzie jutro w kwalifikacjach. Ferrari potrafi mieć mocne tempo wyścigowe i pamiętamy choćby z wyścigów na Red Bull Ringu, że oni bardzo mocno postawili na tempo właśnie wyścigowe, dużo poświęcając, jeżeli chodzi o tempo kwalifikacyjne i być może żałowali później tego. Zobaczymy, jak na co jutro się zdecydują, na jakie ustawienia i wtedy będziemy mogli coś więcej ocenić. Troszkę takie wróżenie z fusów to są te zawsze piątkowe treningi, ale coś da się z nich wykrzesać, tak żeby mieć jakiś pogląd na to, co się będzie, co mogło będzie się dziać jutro. W, nieźle też Aston Martin, oni w ostatnich wyścigach no nie błyszczeli, tak delikatnie mówiąc, mieli bardzo słaby początek sezonu, potem wydało się, że, wydawało się, że załapali, że jest coraz lepiej, coraz lepiej, a ostatnie dwa, trzy wyścigi to jest znów obniżka formy i zobaczymy, jak będzie jutro, ale nieźle, jeżeli chodzi o dzisiejsze treningi, ósme i dziesiąte miejsce w drugim to jest zacny wynik. Alfa Tauri, czyli Pierre Gasly, to też jest ktoś, kto wrócił do pierwszej dziesiątki na takie mocne miejsce po dwóch no nieudanych wyścigach na Red Bull Ringu, takich wyścigach i w Silverstone, kiedy nie wiedzieliśmy, o co chodzi, czemu są tak daleko, przecież powinni być wyżej. Tym razem Pierre Gasly zameldował się w czołówce, był na szóstym miejscu, to jest jego takie standardowe miejsce, jeżeli chodzi o kwalifikacje na ten sezon, a Yuki Tsunoda też pojechał standardowo, bo już w pierwszym treningu rozwalił swój samochód. No nie było to jakieś mega mocne uderzenie, uderzył tyłem, więc to się wiązało z awarią czy uszkodzeniem skrzyni biegów. Wymieniono też, jeżeli chodzi o tylne zawieszenie, elementy w jego bolidzie. Natomiast jakaś taka dziwna opieszałość, wydaje mi się, U mechaników Alfa Tauri. Zazwyczaj Alfa Tauri, Red Bull, no to brylowały w tym czasie naprawy, już szczególnie Red Bull. No i wydawało się, że taki element jak skrzynie biegów to ogarną w te trzy godzinki różnicy między pierwszym treningiem a drugim treningiem, natomiast Yuki Tsunoda wyjechał dopiero pod koniec i to na ostatnie dwie minuty drugiego treningu. Wydaje się, że być może coś tam, oczywiście to jest teoria spiskowa raczej nie mająca potwierdzenia, ale być może chcieli mu dać pstryczka w nos, że jak tak się rozwalasz, to nie będziesz jeździł. Może księgowy któryś powiedział, słuchajcie, lepiej go nie wypuszczajcie, bo jesteśmy już na limicie budżetowym dość mocno. Niemniej Yuki po raz kolejny komplikuje sobie bardzo mocno weekend wyścigowy, bo w pierwszym treningu przejechał tych okrążeń osiemnaście, w drugim treningu zaledwie trzy, to daje łącznie dwadzieścia jeden, czyli tyle ile Kimi Raikkonen, który też nie miał jednego treningu. No i to sprawia, że kolejne sesje będą dla Japończyka trudniejsze, no a wiemy, że zbliża się przerwa wakacyjna i Helmut Marko lubi sobie w przerwie wakacyjnej gdzieś zadzwonić, kogoś coś o czymś poinformować i Yuki Tsunoda raczej nie chciałby zobaczyć, gdy będzie wypoczywał nad jakimś pięknym miejscem, że dzwoni do niego pan Helmut Marko. To jest kwestia, o której Yuki musi pomyśleć. Williamsy, tak jak mówiłem, bardzo mocno i będzie, będę, dziwne, że to powiem, ale będę zaskoczony, jeżeli George Russell nie będzie w Q trzy jutro. Na pewno będzie w Q dwa, jeżeli nic się nie wydarzy i powinien naprawdę mocno powalczyć, a jeżeli powalczy tu, jeżeli powalczy w Q trzy, no to potem może całkiem nieźle pojechać w wyścigu, bo wiemy, że na Hungaroring jest trudno wyprzedzać, jeżeli jeszcze coś się zdarzy na czele stawki, no to może wreszcie te dwa punkty, już dwa lata minęły od em, punktów Roberta Kubicy dla Williamsa, więc może ten punkt gdzieś teraz George Russell sieknie wreszcie, zdobywając swój pierwszy dorobek punktowy dla Williamsa w karierze. Na końcu oczywiście jak zawsze słabo Haasy, no ale że gdzieś tam Alfy się wmieszają w te Haasy, to nie jest niestety dobra informacja. Jutro cieka- czekają nas ciekawe kwalifikacje, o godzinie piętnastej się zaczną, wcześniej o godzinie dwunastej zacznie się trzeci trening, więc powinno być no przynajmniej, przynajmniej bardzo emocjonująca, <laughs> może coś więcej. Dzisiaj Robert Kubica oczywiście nieźle, wydaje mi się, że nie ma co wymagać po tych treningach jakichś popisówek, takie jakie miały miejsce czasem w Williamsie, ale myślę, że to nie od tego i to nie, to nie z tym zawodnikiem takie rzeczy. Tutaj jeżeli jest robota do wykonania, to trzeba ją wykonać, trzeba ją wykonać jak najlepiej. Ostrożnie z bolidem, wiemy, że Robert Kubica w pierwszych swoich dwóch treningach w tym sezonie zaliczał gdzieś tam wpadki i były obroty, więc tym razem zupełnie nie chciał tego, do tego dopuścić. Przecież w Barcelonie w zakręcie numer dziesięć stracił troszkę sesji, w, teraz w trójce na Red Bull Ringu też się obrócił przy minimalnej prędkości. Dzisiaj takiego podburzenia, jeżeli chodzi o pewność siebie, nie było, więc widzieliśmy coraz szybsze czasy, no a potem już się tych czasów się nie udało wykręcić, ale myślę, że dorobek dwudziestu sześciu czy dwudziestu trzech okrążeń jest całkiem niezły. Patrzę jeszcze, co pisaliście, jeżeli chodzi o komentarze, bo dzisiaj no dość intensywny dzień i myślę, że śledziliście dość dokładnie. Ja jeszcze oczywiście napiszę na blogu pełną komunikację Roberta z inżynierem, te smaczki wszystkie wypiszę, żebyście mieli to też na papierze i zobaczymy, jak będzie Jak to będzie jutro, jeżeli chodzi o Alfę, ale naprawdę dzisiaj było słabo i pytanie, czy to nie pasuje im tak tor Hungaroring, czy tam są jakieś problemy z samochodem. Michał Kaczmarek, pytasz, jakie miejsce zajmowałby Robert w Alfie, gdyby jeździł za Raikkonena na przykład od dwa tysiące dziewiętnastego roku? Czy to jest realne do przeanalizowania? To nie jest realne, więc spróbujmy. <laughs> Nie, wydaje mi się, że nie ma co podejmować takiego, takiej dyskusji. No na pewno byłby znacznie lepiej wczuty w samochód niż jest obecnie, więc y, można się spodziewać, że... Znaczy inaczej, według mnie to byłoby na poziomie Kimiego Raikkonena, a, a z dwa tysiące dziewiętnastego roku czy dwudziestego, a na poziomie y, minimum Antonio Giovinazziego z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo wiemy, że Antonio Giovinazzi w tym sezonie jeździ y, troszkę lepiej. No to by było y, wrócenie z fusów, tak jak y, piszesz, Maciej. Marek, mówisz, że dla Ciebie szkoda czasu na treningi dla Roberta. Lewis nie oszukiwał i jest wyrwany, wyrywany przez różne tymi w L M S. No Lewis to nawet jest wyrywany przez różne tymi w W E C. Nie, nie, wydaje mi się, że to nie jest tak, że szkoda czasu. No, ja już wielokrotnie mówiłem, że jeżeli się chce, to bez problemu jest do połączenia rola kierowcy rezerwowego, nawet z częstymi wizytami w fabryce, w symulatorze, z podstawową serią jako na przykład W E C, czy jakąś taką na podobnym poziomie angażującą. Więc zupełnie nie, nie szedłbym w tym tropie, że szkoda czasu. Robert powiedział, że po to są te jego jazdy w Formule jeden, po to on jest kierowcą rezerwowym, żeby móc rozważyć okazję, jeżeli się nadarzy. Więc po co rezygnować z takiej okazji, po co taki występ jak dziś odrzucać? No myślę, że wszystkim nam było miło, że zobaczyliśmy Roberta na torze. Jeżeli ktoś podchodzi do tego spokojnie, nie spodziewa się, że będzie nagle walczył z Hamiltonem i Verstappenem, jeżeli wie, że jest robota do wykonania, no to zawsze dobrze zobaczyć Polaka na torze wyścigowym Formuły jeden, w bolidzie Formuły jeden. I tak jak powtarzam, no jeszcze dzisiaj możemy mówić takie słowa, bo jesteśmy po pięciu sezonach, kiedy Robert Kubica jest w tej Formule jeden, czy nawet po, ma, mamy nawet już się zaczyna szósty, bo przecież te testy na Hungaroring były miesiąc, były w pięć lat temu, tak, cztery lata temu, przepraszam. Więc zaczyna nam się już piąty rok tej obecności Roberta na stałe gdzieś tam w padoku Formuły jeden i myślę, że jeszcze może przyjść taki czas całkiem niebawem, że będziemy tęsknić za takimi występami, więc ja akurat uważam, że nie szkoda czasu. No ale to no, każdy może mieć tutaj oczywiście swoje zdanie. Natomiast tak jak mówię, nie przeszkadza to w skupieniu się w jednej serii, no chyba że wchodzi o, wchodzą jakieś rzeczy kontraktowe. Natomiast jeżeli jesteś tak zawieszony i widzisz gdzieś jakąś szansę, to rzeczywiście nie ma co się ładować jeszcze w W E C czy w poważniejsze ściganie, jeżeli gdzieś tam jeszcze jedną nogą stoisz w tej Formule jeden i chcesz stać, bo łatwiej jest zrobić ten skok, gdy stoisz jedną nogą i po prostu dokładasz drugą, niż skakać z dwóch nóg, czy jakoś tak.
A czy wiadomo, co było dzisiaj z Alfą Giovinazziego? Jakub, pytasz, niestety nie, jeszcze nie. Nie. Nie wiem, czy wysłali coś teraz w międzyczasie, jeszcze nie wysłali, więc czekamy i myślę, że w podsumowaniu dnia na blogu napiszę, jeżeli Alfa zdradzi, co było w bolidzie Antonio Giovinazziego, to przekażę o tym. Dlaczego Alpine tak wysoko? No, wydaje mi się, że to jest tor, który może im pasować, to po pierwsze, po drugie mają niezłych kierowców, a po trzecie oni zawsze mają troszkę inny program niż inne zespoły. Wystarczy spojrzeć na wykorzystanie opon w tym drugim treningu i widzimy, że oni troszkę inną strategię obrali, żeby tutaj pocisnąć. Oni, Fernando Alonso w drugim treningu, to jest bardzo, bardzo proste do zobaczenia. Wyjechał od razu, kiedy jeszcze były znośne warunki, wyjechał od razu na nowych, miękkich oponach i na tych nowych, miękkich oponach najpierw zrobił stint krótki na oponach twardych, a potem dwa razy na oponach miękkich pojechał i podobny stint miał i podobny stint miał Esteban Ocon, więc tutaj wydaje mi się, że po prostu o to chodzi, że Alpine troszkę inaczej do tego podchodzi. Przepraszam, w drugim treningu to było tak, że wyjechali na, krótko na nowych miękkich, na nowych pośrednich, a potem piłowali już miękkie. Ale to dość szybko przeszli na te opony miękkie, kiedy jeszcze były dobre warunki, więc tutaj to, to wszystko kiedy, zależy od tego, przecież Ferrari zaczęło od opon na przykład twardych i pośrednich, podobnie McLaren zaczęło od opon twardych i w zależności od tego, kiedy przechodzisz na te opony i jaki masz program, czy to są przejazdy z małym obciążeniem paliwem, czy z dużym, no to wtedy po prostu wychodzi ten wynik, więc nie przywiązujmy się tak bardzo mocno do tego wyniku, ale to może świadczyć o tym, że będą wysoko, że będzie naprawdę nieźle, bo powiedzmy, że realizując taki sam program można by ich umieścić gdzieś koło siódmego, ósmego miejsca, co też jest dobrym wynikiem dla francuskiego zespołu. Kiedyś na pewno będziemy tęsknić, Tomek dziewięćdziesiąt, no rzeczywiście. Nie wiem, Marcin, czy będą czarnym koniem, mowa, mowa tu o Fernando Alonso i Estebanie Oconie, ale na pewno mogą namieszać i wydaje mi się, że jutro ciekawe kwalifikacje przed nami właśnie pod tym względem. I pamiętajmy o tym, jak małe są różnice w tym sezonie, że zawsze było tak, że jak ktoś był mocny w kwalifikacjach, to raczej się to przekładało na wyścig. Tym razem mamy tak, że jeżeli zespoły zdecydują się na ustawienie bardziej pod kwalifikacje, to potem możą, mogą dużo tracić w tempie wyścigowym, no ale na tym torze trudno wyprzedzać, więc być może warto poświęcić i ustawić swój bolid tak totalnie na kwalifikacje, żeby potem mieć lepsze tempo w wyścigu i po prostu bronić się z wysokiej pozycji, a nie próbować atakować i niszczyć opony i tak dalej, grzać samochód, próbując odzyskać miejsce, mając dobre tempo wyścigowe. I myślę, że większość zespołów raczej pójdzie w to dobre tempo kwalifikacyjne, a tempo wyścigowe, no to jak wyjdzie, tak wyjdzie, być może będzie burza i wtedy zupełnie to się nie będzie liczyło. A czy to już jest początek końca snu Red Bulla o mistrzostwie? No właśnie, Jakub, tak się zaczyna przypominać nam sezon dwa tysiące siedemnaście osiemnaście i to Ferrari, które przez pierwszą połowę sezonu było całkiem dobre, a potem po prostu wszystko się posypało, bo Mercedes doszedł do głosu. Myślę, że Red Bull tego błędu nie popełni. Red Bulla stać na więcej.
I no, to jest taki przełomowy moment. To może być bardzo ważny wyścig dla losów tego mistrzostwa. Jeżeli Red Bull teraz wygra, powiększy przewagę, no to może Mercedes powie, dobra, poświęćmy już to i zajmijmy się dwa tysiące dwudziestym drugim. Natomiast jeżeli gdzieś zrównają się, no to potem mogą chcieć przywozić kolejne poprawki, kolejne poprawki i to będzie skutkowało tym, że ta walka będzie trwała do końca sezonu i będzie tak naprawdę zacięta. Jeszcze bym nie mówił o końcu sezonu, ale rzeczywiście może być tak, że ten wyścig o wielu rzeczach zdecyduje. Tomek, Tomek, nie przepraszam, że nie słuchałeś od początku, a patrzę, czy o coś pytałeś. Nie. Dobra, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Bardzo dziękuję Wam za słuchanie. Jeszcze dzisiaj na blogu będą teksty, będzie zapowiedź weekendu, jeżeli chodzi o polskich kierowców, będzie też w innych seriach oczywiście, będzie też podsumowanie dnia z wypowiedziami Roberta, z pełną analizą jego komunikatów radiowych, z małym podsumowaniem, ze skrótami, z wynikami i tak dalej, więc już teraz zapraszam, bo powinno się naprawdę dziać. Mam nadzieję, Słodki, tak jak piszesz, że Mercedes nie odpuści, mam nadzieję, że Red Bull nie odpuści i naprawdę to będzie ciekawy sezon, bo szkoda by było, gdyby przez jakąś tam wizję przyszłości taki sezon poszedł na zmarnowanie. A pytałeś, Michał, o Le Mans. Przed nami Le Mans. Czy myślisz, że W R T z Robertem są w stanie walczyć o zwycięstwo? Myślę, że nie są w stanie walczyć o zwycięstwo. Myślę, że każde miejsce w pierwszej piątce, tak to załóżmy, będzie naprawdę dobrym wynikiem. Jednak stawka L M P dwa jest bardzo mocna, bardzo wyrównana i bardzo obszerna. Przecież to jest najliczniejsza kategoria, zdecydowanie najliczniejsza kategoria tego wyścigu, więc spodziewać się można naprawdę bardzo zaciętej walki. Będą dwa zespoły W R T, będzie United Autosports, będzie Dragon Speed, będzie um, Jota, będzie też przecież G-Drive, mnóstwo ekip, które zjadły już zęby na Le Mans i to dosłownie, więc tutaj też trzeba będzie pewnie w którymś momencie zapłacić frycowe. Pamiętajmy, że o ile czterogodzinne wyścigi jeszcze, jeszcze W R T daje radę i pięknie to rozgrywają, no tyle trzeba będzie dużo szczęścia, żeby gdzieś koło podium się zakręcić w dwudziestu czterech godzinach Le Mans, ale myślę, że kierowców i zespół mają na to, żeby gdzieś tam być no, w walce o pierwszą piątkę. A w Belgii czego się spodziewać w L M S? Walki o zwycięstwo i to zwycięstwo może już dać mistrzostwo, więc po prostu spodziewajmy się tego, żeby, znaczy nie spodziewajmy się, a liczmy na to, że już będzie naprawdę bardzo blisko tego mistrzostwa przed ostatnią rundą. Zespoły z Mistrzostw Świata, no tak, to, to jest oczywiście, to trzeba wziąć oczywiście pod uwagę. Jest, jest pytanie, Tomasz. O, to już szukam, już szukam, przepraszam bardzo, bo gdzieś przegapiłem to Twoje pytanie. To już, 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 już. A, dobra, widzę, tylko się odwróciły. Czy Red Bull ukrywa prędkość, czy M B faktycznie szybsze na tym torze? Wydaje mi się, że to jest tak, że póki co minimalnie szybszy jest Mercedes. No, patrząc na te dane dzisiejszego, dzisiejszych treningów, to znacznie szybszy jest Mercedes, ale myślę, że gdy Red Bull dojdzie do ładu z ustawieniami, a stać ich na to, to będą gdzieś bardzo blisko siebie, być może na równi i wtedy będzie mega walka. No i tak, Inter Europol Competition oczywiście, że tak, przepraszam Marcel, nie zapominam o tym. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za słuchanie, dziękuję za łapki w górę, zachęcam do ich zostawienia, dziękuję za subskrybowanie kanału, to tego też zachęcam. Pamiętajcie kliknąć dzwoneczek. Nie mówię o tym nigdy, a może warto wspomnieć, pamiętajcie o blogowej promocji z Mubi. Ta porównywarka ubezpieczeń, jej reklamy możecie oglądać na przykład podczas transmisji z Formuły jeden i mamy taką blogową promocję za zakup O C lub A C z blogowego linka, on jest widoczny na stronie głównej, w takiej górnej, górnej belce, sto pięćdziesiąt złotych na O C A C, to, to wtedy otrzymacie właśnie to sto pięćdziesiąt złotych z zwrotem na konto po prostu, gdy zakupicie O C z tego blogowego linka, a potem przejdziecie do porównywarki Mubi. To wszystko Wam będzie wyjaśniane krok po kroku i zgarniacie sto pięćdziesiąt złotych, więc warto zrobić sobie kalkulację, być może wyjdzie nam Wam dobra oferta i odejmując od niej jeszcze sto pięćdziesiąt złotych, to wyjdzie jeszcze lepiej i wtedy zawsze coś wpada i jest sytuacja win-win. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia, do usłyszenia jutro po kwalifikacjach. Powinno być naprawdę ciekawie. Trzymajcie się, cześć!